Cześć, dzisiaj tak na szybko. Widzicie tu zdjęcie zachodu słońca, które zrobiłem dzisiaj w Tai Tapu koło Christchurch w Nowej Zelandii. Jak widać, kompas wskazuje dwieście czterdzieści stopni, ale to dopiero kierunek magnetyczny. Żeby uzyskać kierunek geograficzny, trzeba jeszcze wziąć pod uwagę deklinację magnetyczną. Deklinacja dla okolic Christchurch to około dwadzieścia trzy i pół stopnia, więc faktyczny azymut zachodu słońca wynosił coś koło dwieście sześćdziesiąt trzy i pół stopnia. Time and Date dla Tai Tapu pokazuje na dzisiaj dwieście sześćdziesiąt jeden stopni, więc jest to całkiem dobra zgodność pomiaru z przewidywaniem. Ale mamy tu drobny problem dla płaskiej Ziemi. Według Time and Date pozycja geograficzna Słońca w momencie robienia zdjęcia była pięć stopni czterdzieści cztery minuty południowej szerokości, siedemdziesiąt pięć stopni pięćdziesiąt minut wschodniej długości. Kiedy oznaczymy tę pozycję i moją pozycję na mapie A E, a także kierunek wskazany przez kompas, otrzymamy coś takiego. Jak widać, kompas wskazał zupełnie inny kierunek niż ten, którego należałoby się spodziewać na płaskiej Ziemi. Gdyby Ziemia była płaska i mapa A E dobrze oddawała jej kształt, to Słońce powinno być w zenicie gdzieś nad Antarktydą. Na koniec jeszcze zobaczcie, że jeśli tę samą pozycję oznaczyć na Google Earth i wyznaczyć azymut do niej przy pomocy narzędzia linijka, otrzymujemy niecałe dwieście sześćdziesiąt jeden stopni, zgodny z tym, co pokazało Time and Date. I to tyle ode mnie na dziś. Dzięki za obejrzenie i do następnego razu.